Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Dawno mnie tu nie było, słuchajcie, tak się życie toczy szybko, że no niestety w tym tygodniu tylko dwa filmiki. Ale przynajmniej chwilę odpoczęliście, zatęskniliście i lecimy dalej z tymi przepisami. Zbliża się sezon grillowy, ja wiem, będą też przepisy takie, ale tak ostatnio za mną chodzi taka sałatka i chciałam Wam ją koniecznie pokazać, bo szczerze, sama jej też nie robiłam, ale gdzieś mi wpadła w oko i mówię, zrobimy ją wszyscy razem. Więc słuchajcie, to też w sumie właściwie i tak naprawdę <laughs> może być podawana do grilla, tak? Możecie ją podać sobie taką, ale do grilla jak najbardziej. Bo to jest sałatka z kurczaka z makaronem, więc jak najbardziej może posłużyć jako taka, taki dodatek do grilla. I teraz co? Stopień trudności. Łatwy czas przygotowania czterdzieści pięć minut, a całkowity godzina piętnaście. No bo tak, będziemy robić kurczaka na parze, gotować makaron. Więc rozpoczynamy gotowanie. Dla tych, co nie pamiętają, to ostatnia takie mm, szansa na zdobycia rocznego abonamentu przy zakupie Thermomixa i książki. Także pamiętajcie, jak coś, to jestem do dyspozycji. E, na podstawie, na pokrywie, widzicie, na pokrywie stawiamy miskę. I teraz tak, ja już tutaj kroki zrobiłam sobie wczoraj. Dlaczego? Żeby to mięsko mi się fajnie zrobiło, bo już Wam mówię, co tu dodajemy. Dajemy tu trzysta gramów fileta z piersi z kurczaka pokrojonego na większe kawałki. W osobnym naczyniu mieszamy dwie łyżki sosu sojowego i dwie łyżki wódki. To trzeba pomieszać. Wlać do tego naszego kurczaka, wymieszać i on wtedy staje się taki kruchy. Nie bójcie się o ten alkohol, on wyparuje, więc nic nie będzie, nie bójcie się dzieci częstować tą sałatką, bo nic się z tym nie dzieje. Widzicie? Ja zaczynam kuchni, wchodzą się zwierzęta, czują jedzonko. I to powinniśmy odstawić na pół godziny. Z racji tego, że ja już zrobiłam to, mówię, wczoraj sobie zamarynowałam go w tym, więc ja nie muszę. I lecimy dalej. Do naczynia wlewamy tysiąc gramów wody. Zobaczcie, ja już mam tu wlane, pokazuję, żeby nie było. Więc woda już jest wlana, tysiąc gramów. I lecimy dalej, dajemy do tego pół łyżeczki soli. I tutaj zakładamy miarkę z pokrywą i tu musimy po prostu zagotować wodę. dziewięć minut, sto stopni, obroty jeden. Też będzie inaczej, jak wlejecie na przykład gorącą wodę, to ona się szybciej zagotuje. Nie musicie tyle czekać, bo zaraz będzie jejku, dziewięć minut gotować wodę. Słuchajcie, wszystko zależy od temperatury wody, jaką dajecie. E, od tego, czy ta, tem- ta temperatura się, że tak powiem, do stu stopni dobije w ciągu ośmiu dziewięciu minut, ale myślę, że spokojnie. Więc nie będę tu Was trzymać i czekać i gadać aż dziewięć minut, aż się woda zagotuje. Wracam do Was za chwilę.
No i tak, woda się zagotowała, słuchajcie, ja oczywiście musiałam wyjść, wróciłam, znowu gotuję tą wodę, ale już jestem. Ten filmik to jest po prostu trzy dni się do niego zabieram. To jest niesamowite, jak ciężko złapać czas, ten cenny czas. Ale dobra, wodę mam zagotowaną. Teraz wrzucamy tak sto gramów makaronu suchego w kształcie ryżu lub gwiazdek. Ja mam jakiś taki, taki był po prostu. E, I teraz tak, wsypujemy to do wody. sto gramów. No. I lecimy dalej. Zakładamy miarkę, yy, zakładamy pokrywę. I zamiast miarki zakładamy koszyczek. Słuchajcie, proszę bardzo. I teraz tak, czas nam się nie ustawił. Dlaczego? Dlatego, że cały to czas, ustawienie tego czasu zależy od tego, jaki macie makaron. Ja mam tu na opakowaniu, że między cztery a sześć minut. pięć minut to będzie al dente. Ja nie chcę tego w, w sałatce al dente, więc ja nastawię sobie sześć minut. sześć minut. Temperatura jak najbardziej się nastawiła i ustawiamy, no patrzcie, i ustawiamy obroty jeden, obroty wsteczne. No to dobra, widzimy się za jakieś sześć minut. Odcedzamy makaron, gotujemy kurczaka. Znowu to robimy przepis z innej strony, ale to za chwilę Wam pokażę. No i tak, makaronik mam już ugotowany. Teraz przecedzę go sobie przez koszyczek, słuchajcie. Można też przez waromę, ale tu nie jest jakoś tak dużo, więc koszyczek wystarczy. Ja Wam pokazuję tu, oczywiście możecie wodę spokojnie wylać sobie do zlewu. Ja Wam tylko pokazuję tak, żebyście widzieli. No. A, dobra, odstawię go tu. Zostało jednak trochę makaronu, więc zgarniam sobie go kopystką. O, wrzuciła to do wody. Ale by było strata. Dobra. No i teraz tak, mogę przepłukać ten makaron, yy, makaron, przepłukać ten, to swoje naczynie, bo tak też jest napisane. Słuchajcie, na razie odstawiamy to, żeby wystygło. I teraz tak, przelać zimną wodą, zaraz sobie go przeleję, przełożyć do salaterki i ostudzić. I teraz mamy umyć i osuszyć naczynie i tam robić jakieś kolejne kroki. Ale ja sobie daję tu na trzy kropeczki szczegóły przepisu, zjeżdżam w dół i słuchajcie, tu są takie różne kroki po tym makaronie, ale ja sobie przeskoczę na krok mm, szósty, czyli na krok szósty. Pomijam te wszystkie kroki, dlatego że z jednej strony nie chce mi się myć tego naczynia, żeby zrobić coś tam, potem znowu muszę go umyć, żeby wlać wodę i żeby ugotować tego mojego kurczaka. Więc tak naprawdę, mhm, już polam, wykorzystuję sobie wodę po makaronie.
Wlewam ją z powrotem. Jak wylewałabym ją do zlewu, no to nie użyję jej więcej, tak? Ale tu sobie wleję z powrotem. Niby jest pięćset, ja mam sześćset siedemdziesiąt osiem, to nie przeszkadza. Teraz tak, daję sobie przystawkę Varomę, w której mam pochowane skarby. A, przystawkę, czyli sam dół. No to to może zostać. O. I na to daję swojego kurczaka. Proszę bardzo. Tego z wódeczką. Kurczak z wódeczką. Nie bójcie się, on jest naprawdę, będzie cudowna sałatka, tak czuję. No i właśnie tego kurczaka. I tu mam dwadzieścia minut, Varoma, obroty jeden. Słuchajcie, później na, zrobimy sobie te kolejne kroki, ale tak szczerze, no ja tu oszczędzam trochę też swój czas, po co myć, potem znowu myć, więc to już się gotuje, ja sobie zamykam, idę, idę sobie przelać makaron zimną wodą i potem wróci, potem tak, ściągamy to i zostawiamy do ostudzenia, czyli kurczak się musi ostudzić, makaron się ostudzić i dopiero wtedy do Was wrócę i będziemy działać dalej. No więc tak, ja już sobie ugotowałam tego kurczaka, ugotowany mam e, makaron, wrzuciłam do miseczki, to mi już ostygło. No i teraz już mogę tak naprawdę umyć to naczynie, a nie myć dziesięć razy, więc ja już mam umyte. I teraz lecimy. Dodajemy ser żółty, sto pięćdziesiąt gramów sera pokrojonego w większe kostki. Czekajcie, bo tutaj jest większe kostki. O. Dobra. Jeszcze kawałek. Ile tu? Jeszcze. Jeszcze kawałeczek. Dobra, jest. I teraz zakładamy miarkę z pokrywą. No, rozdrabniamy ser, to jest trzy sekundy, obroty sześć. I przekładamy do tej naszej, yy, tego naszego mięska z... I tu słuchajcie, tu są takie większe kawałki. I teraz ja bym takie kawałki zostawiła, dlatego że makaron tu jest też w kawałkach, mięso jest też w kawałkach, więc niech będzie czuć ten ser też. Wracamy z naczyniem i lecimy dalej. Tu teraz to już w ogóle... Aha, dobra. Papryka. No to czyli tak, jeszcze, bo już, ja już jestem no oczywiście krokami do przodu. sto pięćdziesiąt gramów papryki. Też kroimy w takie większe kawałki. Nie wiem, czy to nie za dużo tej papryki. Jak nie lubicie, to oczywiście możecie zmniejszyć. Ja dam, no jest sto pięćdziesiąt, dobra. E, I tu ogórki konserwowe, do tego między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt gramów. No to ze trzy ogóry będą.
No. O, idealnie, dziewięćdziesiąt lat. No i znowu zakładamy miarkę z pokrywą. cztery sekundy, obroty cztery. I tutaj jest taka wskazówka, że jeżeli stwierdzicie, że te warzywa są za, za mało rozdrobnione, ja bym to zostawiła, to możecie przedłużyć ten czas. Pamiętajcie, zawsze przedłużamy czas. Znowu przesypujemy do naszej salaterki już z tymi składnikami. O, chociaż tutaj niby są dwa takie kawałki papryki większe, ale to ja już sobie na dwa kawałeczki posiekam po prostu nożem. Dobra. Teraz opłukać naczynia. Znowu, po to, żeby właśnie ugotować ten makaron. Więc my te kroki już mamy, nie makaron, tylko zrobić mięso. My te kroki mamy już zrobione. E, no, co on tu dzisiaj? I teraz stawiamy sobie, e, poczekajcie, tak, mamy już e, po ugotowanego tego, zrobionego na parze tego kurczaka. Stawiamy sobie na naczynie salaterkę i tu odważamy sto gramów kukurydzy odsączonej, tak? No i przesypujemy do naszej sałatki. Dalej. I tu, tu mamy ananasa. I teraz ja już Wam mówię, co ja robię. Niby sto gramów tu mamy. Nie każdy lubi ananasa, to już jest wiadome. E, więc ja tą sałatkę pomieszam teraz i podzielę na pół. Dlatego, że do jednej części dodam tego ananasa, do dru- w drugą zostawię bez ananasa. Także tak, ja sobie e, odważam tego ananasa, ale mówię, w moim przypadku będzie to połowa porcji, bo podzielę tą sałatkę na, na pół. Ja uwielbiam ananasa, ale u mnie moje ananasy niekoniecznie. I teraz tak. E, pokrojonego na kawałki, ale te kawałki są za duże, e, więc co? No to teraz tak, kroję sobie ananasa i słuchajcie, następna tak, przerzucam połowę sałatki, już nie będę Wam tu pokazywać. I znowu do miseczki odważamy sto gramów majonezu, dodajemy do sałatki i zaraz do Was wracam. No i tak, podzieliłam, pomieszałam. Tutaj jest ananas, dałam sobie żółty widelec, tu nie ma. Odważyłam sobie majonez. Z racji tego, że tam miałam końcówkę, więc sto pięćdziesiąt. No i teraz muszę to podzielić na dwie miseczki. Wy oczywiście jak sobie robicie jedną sałatkę z ananasem, to dajecie do jednej. No ale widzicie, u mnie to tak nie każdy lubi tego ananasa. Więc no i teraz tak, wymieszać. Mm. A, jeszcze sól i pieprz do smaku. No i teraz to do smaku. No to tak mniej więcej E, weźmiemy tak na czubek łyżeczki pieprz. Soli to tak myślę też nie za wiele, bo zawsze lepiej najpierw wymieszać, popróbować, a potem doprawić, niż przepieprzyć. <laughs> Albo przesolić oczywiście. No i dobra, wymieszamy, wymieszamy. Jedną i drugą. Czekaj, pie-, czekajcie, pieprz mam. I tu możecie dodać szczypiorek. Ale ja nie dodaję tego szczypiorku na razie, dlatego że on potem się zrobi taki trochę kapeć. E, i albo tą sałatkę spożywacie na już, bezpośrednio, albo ją wkładamy do lodówki i czekamy, aż ona troszeczkę te smaki przejdą, bo takie sałatki to najlepiej, żeby one chwilę przeszły, chociaż dwie godziny były w lodówce. I wtedy na wierzch można sobie to udekorować właśnie tym szczypiorkiem. Raz, że to będzie ładnie wyglądało, bo nada nam takiego zielonego koloru, a dwa, że e, no też witaminy jakby nie było, będą dodatkowe. Więc tak, ja sobie to zostawię, na razie z tym polecę do lodówki i za dwie godzinki do Was wrócę. Będziemy próbować z ananasem czy bez ananasa. To do zobaczenia. No i przyszła ta najbardziej oczekiwana pora, próba sałateczki. Tu mam z ananasem. I oczywiście muszę tego ananasa nałożyć. A tu jest bez ananasa. Widelczyki, widelczyki. No, dobra. Dobra, pierwsze próbujemy z ananasem, z racji tego, że to jest taki oryginalny, tak, przepis. Ja uwielbiam ananasa. Mmm, właśnie o takiej marzyłam. To jest to, o czym od dawna myślałam, a nie mogłam się zebrać. Właśnie ten ananas daje smak. To też jest dobre. Mm. Też jest dobre, ale właśnie mi tu brakuje ananasa. Kochani, bardzo Wam polecam sałatka z kurczakiem, z makaronem i z ananasem bardziej. Chyba że nie lubicie, no to bez. To co, kochani, buziaczki, widzimy się w niedzielę z deserkiem, jak zwykle niedziela, deserek. Mam taki wspaniały pomysł, że już sama się nie mogę doczekać. Buziaczki, pa pa!